Pranie się tam suszy, ptaszki ćwierkają, a my tutaj y, będziemy szafkę i unboxować, i budować w, tym, w tej oto przestrzeni. Co wam tutaj jeszcze powiem? Aha, zanim to, to, to wy, wy zdecydowaliście, że kolor kuchni jest biały. Wy. I ta szafka jest kupiona i jest biała, żeby pasowało. Więc my będziemy tu budować białą szafkę w tym miejscu. No, to patrzcie, czy się wam to podoba. Mm. Dobre, pijemy kawę, jemy przekąskę. Za mną widzicie szafkę. Taką se zmontowałem. To wszystko tutaj wasza zasługa, bo zdecydowaliście zdecydowanie w komentarzach, że kuchnia będzie biała. Zatem szafka jest biała.
Ten burdel cały chcesz pokazywać?
Który burdel?
To wygląda jak Tetris.
No dobrze, no ta szafka jest troszkę jeszcze za nisko, ale już tam...
Tyk, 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 tyk.
No trzeba ją wyżej. Nie, tam nie będzie elementów.
Tyk, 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 tyk.
Ja nie wiem, czy to, co ty robisz, będą leci chcieli ludzie oglądać. Zobaczymy. Możecie się podzielić opinią w komentarzu. No a teraz ta szafka.
Ja mam, mam lepszy, mam lepszy, mam lepszy. Uwaga, uwaga. Tylko muszę zrobić. Tyk, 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 tyk.
Aha.
Takiego mam tu elementa.
Dobra, idź mnie z tym elementem. Teraz ta szafka idzie trochę wyżej. My ją podniesiemy. Yy, zaznaczymy, gdzie dziury powinny być. I tam przywiercimy. I później zaczepimy szafkę. No to tego. Do zera. Tam jest dobrze?
O, jest, jest ideolo. Jest, jest.
Tam le lewo jest nad, nad kaflem?
E, tak, lekko, ale jest. To maluję.
Malujesz czy wyżej chcemy? Jeśli do olo, to maluj, no.
Nie mogę tu stanąć. Nie, nie da się.
No to stań trochę.
Nie chcę.
Teraz bierz krzesło, złaź.
Nie do kapcia. I te kable mają dużo luzu, czy nie?
Nie. Że już się więcej nic nie da.
Wciągamy?
Tak.
Wstawię to wysoko. Tam będzie pierwsza dziurka. Weźmiesz do ręki to i to. On jest tu naszykowany. I tam i w-, będziesz wkręcać, dobra?
Dobra. A drugi gdzie jest?
I trochę jak zamocujesz, możesz wziąć bziuta, on jest tu naszykowany.
Tam. Dobra.
I ci, ci, ci. I później, poczekaj.
A jest tam, do, tam jest ko, ten.
Poczekaj, no i dlatego, okej, to się wydarzy. Kładziesz narzędzia, schodzisz, przesuwasz się z krzesełkiem szybko. Tu jest drugi wkręt, śrubokręt i bziut i tyk.
Tak.
I jak już te dwa będą, to ja nie muszę trzymać i ja sobie już dolne zrobię, okej?
Jesteś pewien?
Tak. Damy tu na te dwa, bo one haczą, tak? Teraz spróbuj mi pion przytrzymać szafki. Uważaj z tym śrubokrętem. Dobra, ja niosę dobrze. Ja niosę dobrze. Teraz ja będę ją podnosił jak... Dobra, skup się już na dziurce. Skup się na dziurce.
No.
Mów mi wyżej, w lewo, w prawo.
No, bardzo wyżej.
Bardzo wyżej. No szybciutko, skupiaj się gdzie tam.
No, jeszcze wyżej.
No dobrze, mów mi.
Jeszcze?
No, nie chcemy też porysować.
Jeszcze? Centymetr w prawo.
W prawo, tu?
No i pół centymetra do góry. Okej.
Wsadziłaś?
Tak. Nie wyrwij. No, do góry, Ściepko. Tu są...
No rób, rób.
No, obciągasz mi na dół.
Boże.
Idzie. Idzie, idzie.
Dobra, nie musi być do końca, jest git.
Jest do końca.
To już dużo trzyma. To już mi dużo pomaga. Do dziurki trafił? Tam widzisz, gdzie jest dziurka, tak? Chyba trafił. Mam ja zobaczyć? Jest trochę chociaż wkręcony, mogę puścić?
No, jest oba, no.
Fup.
I co?
No i jest. To już jest bardzo mocno, to są gigantyczne śruby. To na takich wiszą te normalnie szafki kuchenne, a my jeszcze będziemy mieli od dołu. Aha. Ten tu by chciał być.
Dobra, mógłby być trochę wyżej. No zobaczymy, czy on się ten... Okej. I okej. No to co, bardzo elegancko ty to wkręciłaś.